No witajcie w kolejnym odcinku Survivala. Chyba już 13. odcinek z tej serii. Pora się zająć magazynem. Tutaj jeszcze nawet nie mam skrzynek włożonych, no bo tą ścianę muszę zburzyć. No <clears throat> i po prostu to trochę powiększyć, no bo nie będę robił tego takiego małego. No tutaj będzie, tutaj, no tutaj zostanie mi tylko dwa, no i będzie za cienko. No to takie długie i takie cienkie, no to nie jest dobry pomysł, no to coś będę musiał wykombinować. O, tutaj jest akurat dobrze, no. Tutaj cztery, no nie, tutaj nie jest. No bo tutaj skrzynię postawię. <clears throat> No nie wiem jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądało, ale mam nadzieję, że dobrze, że doda to super efektu. Ostatnio robiłem <clears throat> taką podwodną jakby, no taką dopiero pierwszą strukturę no tej podwodnej, tego podwodnego malutkiego mini domu. No i wygląda na razie tak. Najbardziej mi się ściany podobają. I wygląda ok, jeszcze w środku będziemy musieli tutaj urządzić. No i rzecz, którą prawdopodobnie będziemy robić w jutrzejszym odcinku, no to zrobimy portal do Netheru. No i wejdziemy sobie trochę do Netheru. No dobra, grajmy na normalnym trybie, bo już mam tego dość. No dobra. No to pierwsze co, no to potrzebujemy kilofy. <clears throat> Na początku rozkopiemy wszystko. No i przyspieszę po prostu tempo. Będziemy mieli przyspieszone tempo. No i po prostu będę kopał. No to do tego... O, tutaj mamy kilof. No nie no, nie wiem, czy jest sens to łączyć. No dobra, nie będę tego łączył. Tutaj sobie dam dwa kilofy. No i pójdę kopać. To jest tylko marnowanie kilofów, no bo to chyba jest więcej niż to. Dobra, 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 nieważne. <clears throat> Kopiemy dalej. No to musimy rozkopać to i tą ściankę. No to my będziemy mieli przyspieszone tempo, a u mnie to z 5 minutek zajmie, a u was to będzie, jak będzie oczywiście przyspieszone tempo, to u was to zajmie ze 2 minuty. <clears throat> O, z takim tempem, no to nawet może więcej, jak jeszcze przyspieszę, to nie wiem, razy 5, ale nie, nie, nie. Ja najczęściej przyspieszam tak razy 3, razy 4, maksymalnie razy 5. <clears throat> Kiedy coś robię bardzo czasochłonnego. No dobra, no to ja się biorę za kopanie. No i Teraz chyba <clears throat> no, wy będziecie mieli przyspieszone tempo, a ja tutaj kopię. Okej, wszystko rozkopałem. No i zobaczę, pokażę wam teraz, jak to wygląda. No, wygląda dosyć grubo, ale jak tutaj dam jeszcze cegły, potem dam jeszcze dalej, <clears throat> no, jak to się nazywa, skrzynię, no to to nie będzie takie grube. No i chyba coś źle zrobiłem, nie wiem, czekajcie, zobaczę. Nie, nie, jest dobrze, jest dobrze. No dobra, no to teraz potrzebuję więcej miejsca, więc może zrobię sobie jakieś skrzynie, no i tam włożę jakieś rzeczy. Ale ja w ogóle nie mam drewna, no to skąd ja zrobię skrzynię? No ostatnio w ogóle nie mam drewna. O ja, to nie jest peaceful. No dobra, no to po prostu się prześpię. <clears throat> Ale i tak tutaj jeszcze mam miejsce. O, nie wiedziałem, że ja tutaj chowam niektóre rzeczy, ale okej, dobra. Nieważne.
Kilof diamentowy zawsze musi być tutaj. O, ja w ogóle ile my mamy lazurytu? Nie no, tak dużo to nie mamy. Okej, dobra. Przewidział mi się nietoperz po prostu. Dobra. No to teraz potrzebuję <clears throat> więcej cegieł, no to tutaj chyba były cegły też. No i patrzcie, ile z tego surowców uzbierałem. Ponad stak piaskowca. A jak to się po angielsku nazywało? Chyba Ironstone? Czy jak to było? A tutaj nic nie ma? Nie wiem. No dobra, no to zrobię na początku tą ścianę. <clears throat> No trochę to zajmie czasu. Dlatego ten moment też wytnę. No nie zabrakło mi jakoś mega dużo, ale trochę mi tego zabrakło. No jak na takie duże pomieszczenie, no to ma prawo mi trochę zabraknąć, ale naprawdę ja już zużyłem, nie wiem, z 5 staków na pewno zużyłem już tych stone bricków. W ogóle tutaj jest jeszcze... Tutaj są jeszcze beczki, no to tam jeszcze mamy trochę miejsca do zazgodorowania. No nie umiem tego powiedzieć. Aby je, o, zadoskorować. Nie umiem tego powiedzieć normalnie. Okej, tutaj jeszcze mamy 27. Jak tyle nie wystarczy, to nie wiem, co zrobię. Okej, tutaj jeszcze pewnie jest węgiel. O, mamy tutaj jeszcze trochę węgla. Okej, tutaj jeszcze mamy trochę, no to mamy 17. Okej. No i teraz to przerabiamy, no i będzie 16. Dla pewności może zrobię trochę więcej. Okej, no to okej, zrobię jeszcze niech jedno się przypali. O, no i to chyba powinno być już wszystko. No i zobaczę, czy nam to wystarczy. Jak nie wystarczy 20, to ja nie wiem, co zrobię. Proszę, aby mi wystarczyło 20. Dobra, zobaczę. Tutaj jeszcze trochę. O. Wystarczy pewnie, co? Nie, nie wystarczy. Nie, nie, nie. No nie wystarczyło, no nie. No dobra, ostatnia dostawa, ale ostatnia. Jak to nie wystarczy, no to z tym się już nie pogodzę, proszę. Ten odcinek może będzie trochę krótszy. Nie pogniewacie się, jak będzie trochę krótszy pewnie.
No bo tutaj w ogóle więcej rzeczy robiłem na timelapsie. Okej, jeszcze tutaj, ale tam już. Dobra. No to jeszcze zobaczę, czy mogę zrobić kolejkę. Tutaj sobie taką kolejkę zrobię. O. No bo ja oczywiście jestem leniwy, nie chce mi się tutaj wchodzić i schodzić. Ale nie wiem, czy da się do góry. No dobra, no to do góry będę po prostu normalnie wchodził. No i zobaczę, czy zadziała to. O, a ten koń już przez długo kręci się po tej chałupie. On pewnie też już nie może wytrzymać. Muszę go w końcu wyprowadzić na powietrze świeże, no bo bardzo mi ostatnio przeszkadza. Dobra, no to potrzebuję jakieś żelazo, no i sobie zrobię wagoniki. O, dobra, tutaj mam trochę żelaza. No i chyba tak się je robiło. Okej, mamy wagoniki. No i teraz zobaczmy, <clears throat> czy uda mi się normalnie zjechać bez napędzanych torów. O nie, muszę klikać W bez przerwy. O, tutaj normalnie mogę zjechać. No jest okej. Ale fajnie by było, czekajcie, mam jeszcze trochę. No szkoda, że już nie mam, no bo bym sobie zrobił jeszcze tutaj, chociaż no dotąd. No i tutaj też bym sobie zrobił, takie też nie za dużo. No to dobra, no to już mam taką całą halę gotową, tak w ogóle to dwie. No to od dzisiaj miejsca mi już na pewno nie zacznie brakować. Jeszcze po odcinku pójdę to dalej wyposażać. No to dzisiejszego odcinka to będzie z no jakieś 15 minut. To pewnie będzie ten odcinek miał mało wyświetleń, coś czuję. No bo dzisiaj za ciekawy to on nie był. Okej, no to dobra, no to jeszcze pod koniec odcinka zobaczę, jak tam u villagerów. Ale na początku, no to cały czas tutaj wpadam. Na początku, no to chyba zrobię sobie więcej łóżek. No i po prostu dam je villagerom, aby się rozmnażały, no bo teraz pewnie się nie będą rozmnażać, no bo nie ma łóżka dla dziecka. Okej, szukam teraz <clears throat> nożyczek. No dobra, zrobię ręcznie i tyle. Okej, no teraz idę obstrzyc owce. No i po prostu zrobić łóżka. No i kiedy zrobię łóżka, no to pójdę do villagerów. No i postawię te łóżka, no i zobaczę, czy po jakiejś, na przykład po dwóch, trzech dniach w Minecrafcie zobaczę, czy Czy jest małe. Ale nie wiem, czy to też będzie łatwo zauważyć, no bo wtedy mogę już przyjść, kiedy już będzie dziecko dorosłe. Okej. O, już ta owca zjadła trawę, no i już urosła raz, dwa, no to okej. Mamy trochę wełny, w ogóle dużo nie potrzebujemy. W ogóle już mamy na tyle villagerów, że chyba nie potrzebuję ich więcej, ale chcę, abym się bardziej rozwijał. O nie, chyba nie mam drewna. No właśnie. Drewna nigdy za wiele. Okej, no dobra, no to chyba odcinek dzisiaj już skończę. No wiem, no dzisiaj może nie za ciekawy odcinek. No i dosyć krótki. Myślę, że Wam się spodobał. Patrzcie, jak ten koń wariuje. Dobra, myślę, że odcinek Wam się spodobał. Dajcie łapkę do góry, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie!